Dzięki tym kulom moje pranie jest śnieżno-białe bez wybielacza. Po tym triku przestaniesz kupować drogą chemię. Wystarczy ci kilka składników, aby zrobić je samemu. Połączenie tych składników świetnie poradzi sobie z białym praniem. Na początku należy zetrzeć mydło na tarce o grubych oczkach. Jest to najtańszy środek odkażający. Świetnie zmywa trudne do usunięcia plamy. Wiórki mydlane przekładamy do miski. Następnie do miski z mydłem dodajemy pół szklanki sody oczyszczonej. Jest jednym z najbardziej popularnych środków stosowanych w czyszczeniu czy praniu. Świetnie usuwa plamy czy przebarwienia. Następnie wlewamy sześćdziesiąt mililitrów wody utlenionej, która nie tylko skutecznie usuwa plamy i wybiela materiały, ale również działa jako dezynfekujący środek. Rękami mieszamy tak przygotowane składniki i kleimy z powstałej masy małe kulki. Mocno ugniatamy, żeby zachowały swój kształt. Odstawiamy je na inny talerz i czekamy, aż trochę wyschną. Wrzucaj je do bębna za każdym razem, kiedy pierzesz ręczniki, pościel czy białe ubrania. Po praniu zauważysz różnicę. Wszystko będzie o wiele bielsze niż zwykle.